Czy pan prezydent ma odczucie, że wokół włodarza miasta Ruda Śląska jest mała ilość młodych osób, a zbyt dużo tak zwanych wujków z wąsem?
9 pytań, 9 odpowiedzi. Moim gościem będzie najważniejsza osoba w Rudzie Śląskiej. A kto to taki? Niemiec od reklamy, zapraszam.
Michał Pierończyk, prezydent miasta Ruda Śląska. Odpowiem na 9 pytań Niemca od reklamy.
Pierwsza część pytań, pierwsze pytanie. Jak czuje się pan w roli prezydenta miasta Ruda Śląska?
Bardzo dobrze się czuję. Pracowałem na to przez wiele lat. Działalność społeczną zaczynałem pod koniec lat 90. Byłem w różnych organizacjach społecznych. Później jako radny Rady Miasta od 2006 roku do 2010. No i jako wiceprezydent miasta, więc etap ten prezydenta, no to jest jakby to ukoronowanie mojej drogi życiowej.
Jak godzi pan pełnienie funkcji prezydenta z życiem rodzinnym?
No jest to duże wyzwanie, dlatego że tych obowiązków jest więcej. Rola prezydenta to jednak jest inaczej niż zastępcy. Zastępca odpowiada tylko na część zadań, a prezydent za wszystko. I życie rodzinne było zawsze dla mnie bardzo ważne. No póki co udaje się to łączyć i mam wrażenie, że idzie to całkiem nieźle. Rodzina była zawsze dla mnie wielkim wsparciem.
W jakim stopniu zmieniła się pana mentalność po zaprzysiężeniu?
Prezydent odpowiada za wszystkie zadania w mieście, te przynależne samorządowi. Jest, jakby to powiedzieć, na pierwszej linii i musi jakby sprostać temu wyzwaniu, musi być odpowiedzialny, musi być silny i musi decydować o wielu sprawach. Także ta mentalność no, musiała się wzmocnić, bo to są kolejne zadania i obowiązki, które trzeba wykonywać.
Zrobimy chwilę przerwy.
Okej.
Zadzwonimy po pyszne kawki.
A to nam tu przyniosą? Tu?
No, oczywiście. Czy mnie słychać w ogóle, jak coś mówię? Dzień dobry, Łukaszu. 5 kaw poprosimy.
Dobry, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Bardzo mi było.
Michał Pierończyk, witam.
Cześć, cześć,
Siema, Wojciech.
Dzień dobry, dzień dobry.
cześć.
Dużo kawka do dużego hopa.
Tak? Serio? To zrobimy prezydentowi, damy dużą.
<laughs> To ja.
Panie prezydencie.
Okej, dobra, okej, dzięki.
Fajnie, to bardzo dziękujemy. A jeśli chodzi o rozliczenie, to później.
Dziękujemy bardzo.
Nie trzeba.
<laughs> Panie prezydencie, to zdrówko. Taka prośba dla was, drodzy mieszkańcy, aby wspierać mikro i małych Przedsiębiorców, aby wspierać lokalne przedsiębiorstwa, bo warto.
Rzeczywiście jest to bardzo ważne, żeby ten krwiobieg gospodarczy naszego miasta funkcjonował, więc mikro i mali przedsiębiorcy lokalni są tutaj bardzo ważni.
Druga część pytań. Pytanie pierwsze. W obecnej chwili pan prezydent jest osobą rozpoznawalną. Z kilku wypowiedzi mieszkańców, będąc wcześniej wiceprezydentem, był osobą niezauważalną. Dlaczego?
Inna jest rola wiceprezydenta, inna prezydenta. Prezydent jest na tej pierwszej linii. On jest wybierany przez mieszkańców, jego wszyscy powinni znać. Także to jest jakby inna rola. Zastępca ma przydzielony zakres obowiązków i musi je wykonywać. I pracuje oczywiście na prezydenta, więc jego medialna pozycja jest oczywiście zupełnie inna. Ja też myślę, że to jest kwestia charakteru. Ja dostawałem zadania do wykonania, je wykonywałem i skupiałem się na właśnie pracy, a nie opowiadaniu o niej. To jest kwestia, myślę, że też charakteru.
Jak ocenia pan swoje urzędowanie?
To oceniają codziennie mieszkańcy. Ostatecznie będą to oceniali w wyborach. I oni są jakby tym recenzentem i oceniającym. Ja się staram wykonywać moje obowiązki jak najlepiej. Deklarowałem w kampanii wyborczej różnego rodzaju działania. Staram się je wykonywać i tu takimi przykładami są dopłaty do pobytu dzieci w żłobkach i to jest jakby jedna sprawa, więc 1 000 000 złotych w budżecie tegorocznym jest zapewnione. Dalej kwestia klubów i organizacji sportowych, tu 3,5 miliona, także konkurs się odbył i umowy zostały podpisane, więc te zadania, które deklarowałem, wykonuję. No i liczę na to, że zostanie to pozytywnie ocenione przez mieszkańców.
Czy pan prezydent ma odczucie, że wokół włodarza miasta Ruda Śląska jest mała ilość młodych osób ze świeżą krwią, a zbyt dużo tak zwanych wujków z wąsem?
Generalnie cenię doświadczenie i takie praktyczne, wiedzę praktyczną. I szczerze powiem, kampania była krótka i ta kadencja, którą sprawuję, też jest krótka. Więc postawiłem na doświadczenie, postawiłem na osoby, które znam, jeśli chodzi o tych najbliższych współpracowników, o wiceprezydentów. Te, które zostały sprawdzone, mają doświadczenie w tej pracy, bo tak naprawdę nie ma czasu na wdrożenie się. Mamy rok, trochę dłużej jak rok Do końca kadencji, więc ani czasu na jakieś dodatkowe nauki, na eksperymenty, stąd też taka moja decyzja, ale to jest tylko grupa zastępców. Tak naprawdę z młodymi ludźmi mam kontakt, ponieważ no, tu współpracujemy ze szkołami, z organizacjami pozarządowymi, także z Młodzieżową Radą Miasta, więc tych kontaktów z młodzieżą jest wiele. Jakoś myślę, że nie mam trudności w nawiązywaniu kontaktów z młodym pokoleniem, zwłaszcza że ja jestem ojcem dwójki dzieci i tak naprawdę codziennie z tym młodym pokoleniem się spotykam i rozmawiamy i muszę też odpowiadać na różne trudne pytania.
Znajdujemy się na placu Jana Pawła II przed Urzędem Miasta w Rudzie Śląskiej i wiem, że jest pomysł na rewitalizację, zazielenienie placu. Jest to dla mnie osobiście ważna rzecz ze względu na to, że moim hobby poza pracą są drzewka bonsai. A jeśli jesteście ciekawi, jaki prezent otrzyma pan prezydent, a myślę, że warto, to oglądajcie do końca. Panie prezydencie, coś więcej na ten temat, na temat zazielenienia.
Rzeczywiście chcemy zazielenić to miejsce. To była jedna z obietnic wyborczych z zeszłego roku. Także jak zostałem powołany, to od razu rozpoczęliśmy działania. Najpierw powstała koncepcja zrobiona przez ekspertów z Politechniki Śląskiej pod przewodnictwem pana doktora Michała Stangla. I ona jakby była tą bazą do konsultacji z mieszkańcami. I koncepcja powstała w zeszłym roku, pod koniec, w połowie grudnia mieliśmy ją przygotowaną i zaczęły się od stycznia do lutego konsultacje, gdzie mieszkańcy mogli zgłaszać swoje uwagi, czy to w formie papierowej, czy elektronicznej. Do tego doszło 9 lutego takie spotkanie podsumowujące. No i tam zdiagnozowaliśmy kilka dylematów do rozstrzygnięcia tu na tym placu, na tym rynku. No i teraz tak, rozstrzygnęliśmy dylematy w gronie tu pracowników Urzędu Miasta i jest sformułowany wniosek do zamówienia publicznego, którego celem będzie wykonanie już dokumentacji budowlanej. W tym roku dokumentacja, no i w przyszłym roku myślę, że zaczniemy przebudowywać ten rynek.
Trzecia część pytań. Pytanie pierwsze. Czy w obecnej chwili pan prezydent nie czuje oddechu byłego wiceprezydenta, pana Krzysztofa Mejera, który argumentując uświadamia mieszkańców Rudy Śląskiej o popełnianych błędach obecnych włodarzy?
Mamy tych osób komentujących czy krytykujących w naszym mieście całkiem sporo i należy realizować swój program, być konsekwentnym i tłumaczyć to mieszkańcom.
Ja generalnie przyjmuję każdą krytykę i staram się z niej jakby wyciągnąć to sedno. Pomijam te wszystkie uszczypliwości czy złośliwości, ale to sedno chcę wyciągnąć, bo to czasami i często daje możliwość poprawy funkcjonowania miasta. Stąd też na przykład kolejna tura spotkań z mieszkańcami, teraz ta wiosenna, trochę zmieniliśmy jej formułę, rozmawiamy tak bardziej aktywnie, zapisuję te problemy na flipcharcie, dajemy w razie czego formularz taki do zgłaszania uwagi właśnie na tym spotkaniu z prezydentem, więc jesteśmy tacy bardziej otwarci, staramy się lepiej słuchać mieszkańców. To też była deklaracja z kampanii, że ja będę słuchał mieszkańców.
Jaki jest powód tak dużej ilości wiceprezydentów w mieście Ruda Śląska, w której pracuje bardzo duża liczba kompetentnych osób w urzędzie miasta?
Kompetentne osoby ktoś musi jednak koordynować, nadzorować i kontrolować. I od tego właśnie są szefowie pionów, w tym zastępcy prezydentów. I trzeba sobie powiedzieć, że przez całe lata nasze miasto zgodnie z przepisami posiadało 3 zastępców. Ja w kampanii też o tym mówiłem, że potrzebuję pełnego składu, bo przez ostatnie lata mieliśmy ten skład ograniczony. Z różnych przyczyn nie było kogoś z powodów rodzinnych, osobistych i trzeba było nadrabiać i trzeba sobie powiedzieć, że mimo że ktoś zastępował, to te sprawy nie były rozwiązywane na bieżąco. To moim zdaniem ograniczało rozwój miasta. Także niektóre sprawy kulały w tych pionach, gdzie nie było tego zastępcy. Stąd też postawiłem na to, żeby był pełny skład, trzyosobowy, 3 zastępców zgodnie z ustawą o samorządzie. Nasze miasto nie jest małym miastem, jest naprawdę co robić.
Chodzą słuchy, że mieszkańcy są zniesmaczeni nagrodami przyznanymi obecnym wiceprezydentom po 3 miesiącach urzędowania. Jak pan się do tego ustosunkuje?
Koniec roku to zawsze jest czas podsumowań i także oceny pracy pracowników. Oceniłem tę pracę nie tylko w stosunku do wiceprezydentów, ale tak naprawdę wszystkich urzędników pracujących w urzędzie. I te nagrody to efekt jakby tej oceny. Oceniłem to, że musieliśmy w bardzo szybkim czasie zainstalować się, wejść w działania na bieżąco. I trzeba sobie powiedzieć też, że musieliśmy się też zmierzyć z rozwiązywaniem skumulowanych problemów, które się nawarstwiły w czasie, kiedy zarząd w pełnym składzie nie działał. Więc to trzeba było pilnie zrobić.
Dostrzegłem to, że wszyscy angażują się, zwłaszcza jeśli chodzi o zarząd miasta, to ponadstandardowo, z wielkim poświęceniem, często poza godzinami wyznaczonymi pracy, więc to wszystko doceniłem i stąd też decyzja o przyznaniu tych nagród.
Mamy to. Panie prezydencie, bardzo dziękuję za możliwość przeprowadzenia z panem wywiadu. Był to dla mnie ogromny zaszczyt. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że kolejni goście również z chęcią odpowiedzą na 9 pytań do.
No, dzisiaj do mnie, Michała Pierończyka.
Mamy dla pana prezent. Myślę, że będzie to fajna zachęta, aby wejść na profil na Facebooku WNC Reklama i Drukarnia i zobaczycie, co pewna pani ma do przekazania panu prezydentowi.
Dziękuję bardzo. To była przyjemność.
Dziękuję bardzo. Super. Można. Nie.
Do ba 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 do.
Nie, nie.
Do ba do boo do.
O, <laughs> skrzynka pocztowa.
A boo ba do ba do boo boo ba do. A do ba do ba do a do ba do ba do do.